Dzień dobry.
Dzień dobry, Mikołaju. To co, pokazujemy Mikołajowi?
Jak wam tutaj wyszło?
Zaproście Mikołaja do naszego stolika.
Wrocławski krasnal Pomagajek jest strażnikiem wartości, o których w dzisiejszych czasach tak łatwo zapominamy. Jego praca trwa nieustannie przez cały rok. Tę samą nazwę nosi projekt, którego celem jest poprawa jakości życia nieuleczalnie chorych dzieci oraz pomoc w ich leczeniu.
Projekt, który działa od 1 lipca tego roku i został stworzony w celu pomagania, jak sama nazwa wskazuje, i nazwały go dzieci z Wrocławskiego Hospicjum dla Dzieci, któremu też przekazujemy darowiznę ze sprzedaży każdego produktu naznaczonego naszym krasnalem. Mogę powiedzieć, że projekt ma duży potencjał i jest coraz więcej partnerów akcji, bo każda osoba, która angażuje się w pomoc, czyli wprowadza na przykład do swoich sklepów nasze produkty, staje się partnerem akcji i pomaga Wrocławskiemu Hospicjum dla Dzieci. Jest to jedyne domowe hospicjum na terenie Dolnego Śląska. Jest tam bardzo wiele ciężko chorych i nieuleczalnie chorych dzieci, które potrzebują naszej pomocy.
Wyjątkowy dzień mikołajkowy, ponieważ jednocześnie opowiadamy o tym, że Mikołaj sam nie mógłby takiej fantastycznej misji pełnić, gdyby nie miał swoich pomagierów wyjątkowych. W związku z czym połączyliśmy jakby dwie atrakcje. Z jednej strony jest spektakl dla dzieci, Pomagajek, czyli historia z brodą, który przygotował Wrocławski Teatr Młodych.
W programie wydarzenia oprócz świątecznej odsłony przedstawienia teatralnego Pomagajek, czyli historia z brodą, znalazły się również warsztaty ze świętym Mikołajem, robienie ozdób świątecznych oraz wiele innych atrakcji.
Z tyłu widać drukarkę 3D, która drukuje z czekolady. W dniu dzisiejszym drukujemy czekoladowe śnieżyczki i ewentualnie czekoladowe świąteczne napisy.
Tworzymy zabawki dla Świętego Mikołaja z różnych materiałów. Tutaj w sali obok, w pracowni ozdób choinkowych, rodzice się zmagają z własnoręczną pracą przy ozdobach choinkowych, przy dekorowaniu właśnie choinki.
Warsztaty były świetną zabawą i dobrym pomysłem na spędzenie wolnego czasu dla dzieci i całych rodzin.
Przyszliśmy tutaj całą rodziną, z mężem, moim dzieckiem. Dzisiaj święto Mikołaja i chcieliśmy mu zrobić też taką jakąś niespodziankę. I warsztaty, dowiedzieliśmy się, że tutaj byliśmy na spacerze, dowiedzieliśmy się, że tutaj są warsztaty i stwierdziliśmy, że musimy tutaj przyjść. Oczywiście jak najbardziej potrzebne i też na taką skalę ogłaszać to jak najczęściej wszędzie, gdzie tylko możliwe. Przy okazji właśnie w takie święto Mikołaja też ludzie mogą się dowiedzieć, tak? Będąc tutaj na takich warsztatach.
Pomysłodawcą projektu Pomagajek jest firma Orfin. Część kwoty z każdego sprzedanego przedmiotu zasili konto Wrocławskiego Hospicjum dla Dzieci.